Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Przyjechaliśmy prosto od kolegi Leszka Pielesiaka do drugiego hodowcy z okręgu Opole, ale nie tego Opole Południe, tylko tego Opole powiedzmy właściwego, nie wiem jak wy to nazywacie, jeden, dwa, jak to jest tam u was, księże Jerzy?
Opole, po prostu Opole.
Okręg Opole, a hodowca utytułowany, podobnie jak i kolega Leszek, i ma też, też i gołębie na Olimpiadzie, i gołębie w Mistrzostwie Polski, i sam też jest y, mistrzem Polski w lotach gołębi młodych się specjalizuje. A mamy gołębi kilka na aukcjach tego hodowcu, tej, tej spółki, bo to jest spółka się nazywa Kostorz, Kostorz Żółkiewicz, jest dwanaście gołębi, ale nim przejdziemy do omówienia gołębi, to może powiemy coś jeszcze o tegorocznym sezonie. Proszę bardzo, księże Jerzy.
Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dziękuję za zainteresowanie gołębiami na aukcji, która już się toczy. No cóż, sezon w czas pandemii nie był łatwy, przynajmniej dla mnie, tak go oceniam. Patrzę oczywiście z perspektywy lotów gołębi młodych, bo w tych się specjalizujemy, dla tym gołębiom poświęcamy najwięcej czasu. Bardzo dużo strat, chyba nigdy nie miałem aż tak wielkich w hodowli strat i to boli, bo, bo zawsze brakuje też dużo dobrych gołębi, z którymi wiązało się nadzieję. Natomiast też chcę powiedzieć, że mimo tak trudnego sezonu wynik, który udało się w cudzysłowie wylatać, w, gdy chodzi o okręg, gdy chodzi o region i Polskę, myślę, jest zadowalający, mówiąc krótko, ponieważ dziewięćset pięćdziesiąt pięć przecinek czterdzieści jeden w tych naprawdę trudnych warunkach, które były w tym roku, gdy chodzi o loty młodych, jest wynikiem dobrym. Kiedy tak sobie posprawdzałem, może nie ja, ale koledzy, jakie to może być miejsce, to nieoficjalnie prawdopodobnie będzie to czwarte miejsce w Polsce. Po tym pierwszym miejscu w zeszłym roku myślę, że jest potwierdzenie też tego, że, że domeną w naszej hodowli są loty gołębi młodych. Zresztą tak jest, jak sobie policzyłem, od równo dziesięciu lat. Nie ukrywam, że, że gołębiom młodym poświęcam o wiele więcej czasu, dlatego że w wakacje mam ten czas i wtedy angażuję się mocno, oczywiście z pomocą Rysia, bo bez niego byłoby ciężko. Także udało się powtórzyć czy podkreślić to, że rzeczywiście te, te gołębie młode są dobrze prowadzone, potrafimy nimi lecieć, także też były cztery pierwsze konkursy, było kilka lotów, gdzie tych gołębi pierwszych na oddział było więcej. Był taki bardzo udany lot pod wiatr, w, w słoneczny, w ciepły lot, czyli w takim upale, gdzie na dwadzieścia trzy gołębie wkładane zrobiliśmy dwadzieścia dwa konkursy, czternaście pierwszych.
Także to świadczy o tym, że te gołębie naprawdę dawały radę, były dobrze przygotowane. Niemniej jednak również odnotowaliśmy duże straty i szykujemy się powoli do, do nowego sezonu. Patrzymy w przyszłość, jaka ona będzie. Dzisiaj wielu hodowców ciągle pyta, czy będą loty w przyszłym roku. Ja myślę, że musimy robić swoje. To jest nasze zadanie. Musimy przygotowywać już teraz te gołębie. Za chwilę zacznie się okres parowania, lęgowy. Tak na dobrą sprawę prawdą jest to, co mówią wytrawni hodowcy, że przygotowanie gołębi do następnego sezonu zaczyna się po ostatnim locie starego sezonu. To staramy się konsekwentnie robić i myślę, że to jest właściwe nastawienie, nie wybiegając zbytnio do przodu. Też myśleliśmy w tym roku, że lotów nie będzie, że, że koronawirus pokrzyżuje na te, nam te plany. Natomiast loty się z małym opóźnieniem odbyły, to też jest zasługa naszego związku, niewątpliwa. A to, że nie będzie wystaw, nie będzie olimpiady, myślę, że przyjdzie taki czas, dobry czas, kiedy to wszystko wróci do normy, a my musimy robić swoje.
Ja to tylko się wtrącę, bo ksiądz mówił, że tylko na lotach młodych się specjalizuje, ale to nie znaczy, że w lotach gołębi dorosłych są jakieś problemy, bo przypomnijmy tylko Olimpiada Nitra, dwa tysiące trzynasty rok, złoty medal kategoria C, oryginalny gołąb Jorga Gifhorna.
Tak, tak, tak.
Tak, to był gołąb, który zdobył złoty medal w kategorii C i brązowa medalistka w kategorii, yy, nie pamiętam której, ale to była Morisa Matewsa chyba sto procent, co?
Tam też była brązowa medalistka. Tak jest, tak jest.
Także to były takie gołębie też, także nie,
Na naszej obrączce. Zgadza się. Natomiast ja to też mówię uczciwie, po prostu no, nie dysponuję ja osobiście czasem w kwietniu, maju, czerwcu, żeby się...
bo powiedzmy ksiądz pracuje na uczelni, bo wiele właśnie powiedzieliśmy, że wiele mnie osób pyta, jak jeżdżę, się pytają, co ksiądz Jerzy robi, bo każdy kojarzy, że ksiądz to musi mieć parafię i innymi się zajmować, a ksiądz jest nietypowym księdzem, bo w parafii do tego chyba pomaga, tutaj obok w Świbiu, tak?
Tak jest.
A normalnie pracuje na uczelni
Tak, pracuję na uczelni, aczkolwiek głównym moim zajęciem jest dzisiaj praca w kurii, bo jestem odpowiedzialny za wszystkich katechetów diecezji. Ta praca pochłania mnóstwo...
i katechetki.
Tak jest, tak jest. To jest liczba łącznie z księżmi i siostrami zakonnymi świeckich katechetów około tysiąca osób, więc to jest pokaźna grupa.
Mhm.
Jest bardzo dużo szkół na terenie diecezji opolskiej, także to jest też funkcja, którą pełnię od dwa tysiące szesnastego roku i ona pochłania mnóstwo czasu, bo to nie jest łatwe dbać dzisiaj o katechezę w szkole, o czym dobrze wiemy. Ponadto jestem też kapelanem sportu, mam też swoje projekty charytatywne i koncerty, i różnego rodzaju aukcje, o czym pewnie wiadomo. Także jest tych zadań dużo, mimo iż nie ma takiego nie ma tej przynależności do parafii.
I teraz jeszcze wracając do lotów gołębi, bo kiedy ostatnio dostałem wyniki księdza, zrobiliśmy taką lotkę, żeby te wyniki z ostatnich lat tak uporządkować, to też jeszcze powiedzmy tam były, się pojawiają oddział na Małgorzatę Kostorz, jest drużyna w oddziale tutaj po sąsiedzku, chyba Świbie to się nazywa, zero, nie, Toszek, przepraszam, zero sto sześćdziesiąt, dobrze mówię?
Toszek, Toszek.
zero sto sześćdziesiąt Toszek, to tam, sto sześćdziesiąt jeden, to Małgorzata to mama, tak, tam.
sto sześćdziesiąt jeden. Tak, tak. I ja naprawdę, może mi ktoś wierzyć, czy nie, ja rzeczywiście nie mam kogo innego zgłosić do oddziału, skoro są takie przepisy i takie możliwości. Natomiast mama od zawsze była z gołębiami związana, tak jest do dnia dzisiejszego. Nie ma takiego lotu, na którym mama nie byłaby obecna i w sytuacji, kiedy Ryszarda nie ma, mnie nie ma, bardzo chętnie podejmuje trud karmienia gołębi, także ona przez to, że tato był także hodowcą gołębi całe życie, ona też całe życie jest z tymi gołębiami i rzeczywiście bardzo w hodowlę się angażuje mimo, mimo wieku, jest z nami, także nie jest to tylko imię i nazwisko, ale to jest osoba, która kocha gołębie, która jest z nimi bardzo zżyta.
No i zna ten sport, bo ja zarówno i ojciec, i syn się tym sportem zajmują, a ciągle, jak się nazywa, rodziną jesteście, nie tak jak, bo siłą rzeczy to do rozwodu może nie dojść, ale to tak jak to u hodowców niektórych przez gołębie.
Oczywiście. I, i cieszy się z każdego, cieszy się z każdego sukcesu. Tu można zobaczyć, sobie postawiła w domu te swoje puchary najważniejsze z zeszłego roku.
O! Aha, bo to jest na Kostorz Małgorzata, no rzeczywiście, no popatrzmy.
Tak, oczywiście to są jej puchary, stoją w jej e, głównym pokoju, także
Widzimy Mistrz Polski dwa tysiące dziewiętnaście. Ja jeszcze podejdę, może pokażę, żeby każdy widział. Kamera na pewno wyostrzy, będzie widać, o.
oczywiście na górze mamy jeszcze te puchary, które rzeczywiście zdobyte zostały w większości tu przez, przez, przez mama, niektóre, tak, ale to są, to są te puchary.
No. No popatrz, rzeczywiście. To wszystko na Małgorzatę Kostorz. A nie Kostorz Żółkiewicz jest jedno. I to też. A, wyjątki.
I też to jest dowód na to, że one zajmują takie ważne miejsce w ważnym pokoju w naszym, w naszym domu. Są to rzeczywiście ważne sukcesy także dla mojej mamy.
Także my gratulujemy tych sukcesów. Zachęcamy wszystkich do kibicowania tym dorobkowi, kibicowania na lotach i kibicowania hodowli, tak jak księdza Jerzego Kostorza wspólnie z Ryszardem Żółkiewiczem, no i mamą. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.